Jak postępować, aby coś z tego było? Porady dotyczą się zarówno relacji damskich, jak i relacji męskich. Jak postępować, aby coś z tego było? Złoty Pałac. Generalnie trzeba sobie zdać sprawę z tego, jak Wy tą relację widzicie. Czy widzicie tą relację jako relację, która mogłaby być docelowa, czy po prostu jako relacja, która sprawia Wam dużo frajdy, dużo zabawy. Leczenie ran i na grząskim gruncie. Tutaj prawdopodobnie musicie się pogodzić z jakimiś kilkoma aspektami, które na chwilę obecną nie są jakby możliwe do przerobienia i które sprawiają, że ta relacja jest niestabilna. Czyli generalnie albo pogodzicie się z tym, że ta relacja nie będzie miała nigdy